pięćdziesiąt lat temu to miejsce wyglądało zupełnie inaczej. Nie było tutaj drapaczy chmur, luksusowych hoteli ani gigantycznych inwestycji. Tylko piasek, pustynia i kilka małych osad rybackich. Ale w ciągu kilku dekad Dubaj przeszedł transformację, jakiej świat jeszcze nie widział. Dziś to jedno z najbogatszych miast na świecie. Symbol nowoczesności, ambicji i ogromnych pieniędzy. Miejsce, gdzie inwestycje nie liczą się w milionach, tylko w miliardach. Dzisiaj zabiorę Was na jedno z najgorętszych wydarzeń inwestycyjnych w Dubaju. Launch nowego projektu DAMAC Riverside. To tutaj w ciągu kilku godzin sprzedane zostaną nieruchomości warte setki milionów dolarów. Witajcie na kanale Świat na sprzedaż. Nazywam się Grzegorz Pogorzelski i pokażę Wam, jak naprawdę działa ten rynek. Kto zarabia na nim największe pieniądze i czy to faktycznie inwestycyjny raj, czy tylko dobrze zaplanowany spektakl. Właśnie wyruszamy do miejsca, gdzie to wszystko dzieje się na naszych oczach. Inwestorzy z całego świata już od kilku dni ustawiają się w kolejce, bo wiedzą jedno: najlepsze apartamenty znikną w mgnieniu oka.
Jest takie tempo budowy. Tutaj masz, popatrz, tu masz jedną budowę, patrz, tutaj masz jedną. Tam masz drugą. Ale zwróć uwagę na jedną rzecz, wszędzie jest porządek. Wszystko jest ogarnięte. Tu masz kolejną budowę, zobacz, gdzie byś nie spojrzał. Co jest najciekawsze, słuchaj, wszystkie te budowy, które są tutaj, są praktycznie sprzedane już. Prawie wszystkie.
Już są sprzedane.
Tak, dlatego, że to jest wszystko już na etapie budowy sprzedawane.
Czyli to, ta dziura w ziemi?
Zapomnij. <laughs> Nie chcę nic mówić, ale chyba deszcz pada.
<laughs> To zaczyna się.
<laughs> Ty, ale poważnie, też pada.
No po prostu ja nie mam szczęścia, Grzegorz, no nie mam szczęścia.
Właśnie masz szczęście, no słuchaj, deszcz w Dubaju.
Nie, ale architektura bardzo ciekawa tutaj, co?
Im przemieszczasz się dalej, tym możesz zobaczyć coraz to bardziej takie, wiesz, wymyślne budynki. Każda nowa inwestycja stara się być lepsza od poprzedniej. Zobacz, różne zawijasy, nie zawijasy, tak.
Zmierzamy na premierę DAMAC Riverside, nowego projektu, który jeszcze nie istnieje, ale już teraz jest jednym z najbardziej pożądanych adresów w Dubaju. Na tym wydarzeniu w ciągu kilku godzin sprzedane zostaną nieruchomości warte setki milionów dolarów. To nie jest zwykła sprzedaż. To giełda nieruchomości, gdzie wygrywa ten, kto działa szybciej. Od wejścia od razu czujemy presję. Setki ludzi, telefony, notatki, brokerzy finalizujący transakcje w czasie rzeczywistym. Nad głowami gigantyczne ekrany pokazujące ostatnie dostępne mieszkania. Ich liczba zmienia się co sekundę.
Słuchaj, minęło ile? Dwie godziny, trzy godziny rozpoczęcia. Zostało dostępnych trzydzieści procent mieszkań. Z kilku tysięcy. Co kolejne piętnaście minut masz kolejnych klientów i kolejne sloty, którzy rezerwują kolejne mieszkania. Także prawdopodobnie do końca dnia nie zostanie już nic.
Podczas takich wydarzeń ustawione są specjalne stanowiska. To tutaj zapadają najważniejsze decyzje. Inwestorzy analizują każdy szczegół. Układ piętra, widok z balkonu, dostęp do infrastruktury. Tu nie chodzi tylko o wybór mieszkania. Chodzi o to, które z nich najszybciej zyska na wartości.
Kupisz mi jedno?
Nawet dwa, dla ciebie nawet, słuchaj, dwa.
Z kuchni.
A jest dużą wanną chcesz, co?
<laughs>
Przyjechaliśmy tu o godzinie dziewiątej rano. Ci, którzy bukują o godzinie dwunastej, piętnastej, tak naprawdę biorą albo ochłapy, albo nie kupują nic. Po prostu nic. Co decyduje o tym, że jeden może przyjść o godzinie dziewiątej, a drugi o dwunastej? Klienci wpłacają tak zwane E O I.
E O I, Expression of Interest, wstępna zaliczka wpłacana przez inwestora. Im wyższa kwota oraz im krótszy czas, w jakim została wpłacona, tym wyższe miejsce w kolejce do wyboru apartamentów. Jeśli klient zdecyduje się na zakup, E O I przechodzi na poczet ceny. Jeśli nie, pieniądze wracają.
Co się okazało dzisiaj rano, przyjechało dwóch inwestorów, którzy kupili dwa całe budynki. W godzinie dziewiątej mieli pierwszeństwo i zarezerwowali sobie dwa całe budynki. Koniec, kropka.
Mocne.
Także tak to, tak to tutaj funkcjonuje. Ale tak się sprzedaje w Dubaju, słuchaj. Ludzie kupują, sprzedają drożej, a popyt jest cały czas coraz większy, więc jeżeli ktokolwiek zastanawia się, czy coś jeszcze sprzedaje, to ja zapraszam ludzi tutaj i zobaczą, jak to wygląda, tak?
Ale to dopiero początek. Żeby w pełni zrozumieć, jak wielkie są to inwestycje i jakie pieniądze za tym stoją, musimy zobaczyć wszystko z szerszej perspektywy. Dlatego ruszamy na sześćdziesiąte trzecie piętro biura DAMAC. Miejsce, gdzie prezentowane są wszystkie ich inwestycje. To tutaj zabiera się klientów, aby mogli zobaczyć, jak ogromne są to projekty i jak duży potencjał mają ich inwestycje.
Tak wygląda miejsce, w którym pracujemy z naszymi klientami. To jeden z największych deweloperów w Dubaju, największy prywatny deweloper, czyli firma DAMAC. Tutaj spotykamy się z naszymi klientami i opowiadamy im o tym, w co mogą zainwestować swoje pieniądze. Pewnie nieraz widzieliście, jak wyglądają reklamy inwestycji w Dubaju. Piękne budowle, piękne budynki, piękne wille. Bardzo często w takich reklamach możecie zobaczyć makiety. Makiety inwestycji, które najczęściej dopiero co powstają, bądź już powstały i możecie kupić gotowe apartamenty. To właśnie jedno z takich miejsc. W takich miejscach kręcone są wszystkie reklamy, które możecie zobaczyć. Słuchajcie, co ciekawe, jeżeli porównalibyście ceny nieruchomości w Warszawie i w Dubaju, one są bardzo podobne. Możecie kupić apartament, mieszkanie dwu-, trzypokojowe w Dubaju w cenie apartamentu warszawskiego. Ale jest jedna różnica. Mianowicie w każdym z tych apartamentów wraz z takim mieszkaniem dostajecie do tego basen, siłownię i wiele innych udogodnień. Tutaj macie przykład takiej makiety, na której widać, jakie udogodnienia można spotkać właśnie w takiej inwestycji. Zobaczcie. Ale coś, co najbardziej podoba mi się w tego typu projektach, to wyobraźnia architektów. Jeżeli zwrócicie uwagę na dach tego budynku, to zobaczycie, są to trzy wieże połączone basenami na górze. Coś niesamowitego. To, co jest bardzo ciekawe, to to, że osiedla budowane w Dubaju to osiedla, w których macie absolutnie wszystko. Od najpotrzebniejszych rzeczy, czyli centrum handlowego, lekarza, ale też wszelkich atrakcji. I tak naprawdę jest to pewnego rodzaju miasto w mieście. Osoby, które mieszkają w takim osiedlu, to bardzo często informatycy, czy osoby, które po prostu nie muszą ruszać się z domu. Cały dzień mogą spędzić przed komputerem, pracując i mając wszelkie atrakcje pod własnym nosem.
Jeżeli zastanawiacie się, jak wygląda mieszkanie w Dubaju, w jakim jest standardzie, jak mieszkają ludzie w Dubaju, to zaraz wam pokażę. Tutaj zaraz za nami jest przykładowy apartament. Zobaczcie, jak ono jest wykończone, jak się mieszka w takim apartamencie. Chodźcie. To jest salon, salon, w którym możecie zobaczyć, jak wykończone są poszczególne elementy. Kuchnia z najlepszych materiałów, blaty. Oczywiście każde z takich mieszkań może być wykończone w różny sposób, ale to, co jest najbardziej istotne, to to, że kupując apartament od dewelopera, który jest wykończony po kilku latach, dostajecie gotowy produkt, nie musicie sami ich wykańczać. Jeśli zwrócicie uwagę na jedną rzecz, standard wykończenia takich mieszkań jest bardzo europejski. Dlaczego? Ponieważ klient europejski wymaga tego, aby jakość była naprawdę, naprawdę wysoka. Jest to ważne nie tylko z tego powodu, że klienci chcą tutaj zamieszkać, ale również z tego, że wynajem później takiego mieszkania jest bardzo, bardzo prosty i bardzo łatwy. A widok z okna to jest widok z apartamentu, który mieści się na sześćdziesiątym pierwszym piętrze.
Gdybyś, Grzegorz, był w okolicach dziewiętnastego, dwudziestego, czy ty, Renato, również w Warszawie. Jestem, możemy się spotkać, możemy porozmawiać.
Wszystkiego dobrego i słyszymy się i widzimy niebawem.
No gratuluję.
Tak. Przyjechałem do Dubaju, a załatwiamy sprawę z Polski. Polska Federacja Rynku Nieruchomości, Komisja Prawna. Właśnie dostałem zaszczyt, zaszczyt objęcia stanowiska przewodniczącego Komisji Prawnej Polskiej Federacji Rynku Nieruchomości.
Gratuluję.
Czeka mnie więcej pracy po prostu.
Pokazaliśmy już Wam launch, na którym sprzedawane są mieszkania. Obejrzeliśmy biuro, w którym można zobaczyć pozostałe inwestycje oraz zajrzeliśmy do środka przykładowego mieszkania. W takim razie w końcu przyszła pora na to, żeby obejrzeć jeden z gotowych projektów DAMAC, a dokładnie DAMAC Hills. Poznajcie Dianę. Jest ona naszym menadżerem sprzedaży. To właśnie z nią kontaktujemy się po wybraniu najlepszych inwestycji na rynku w celu finalizacji transakcji. Nie minęło dużo czasu, aby Diana zrobiła na nas ogromne wrażenie, pokazując, co znajduje się na osiedlu i ile zyskują jego mieszkańcy. A zresztą posłuchajcie sami.
Okay. Same this one here.
Mhm.
It's a new cluster.
Okay.
We'll start selling this one for two point three million.
two point three.
Yeah, right now it is around four, four point five million. Yeah.
Okay, so mean then you've got more than hundred percent.
Yeah.
In how much, how long time?
Four years.
Four years.
Yeah.
So let's say it's a good investment.
Yeah.
Do you know how many people live here?
In this community?
Yeah.
Plus thirty thousand people.
thirty thousand.
Yeah.
Obcokrajowcy stanowią od osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu procent mieszkańców Dubaju. I tak właśnie jest z Dianą. Pochodzi z Rumunii, a osiedle, po którym nas oprowadza, to właśnie osiedle, na którym mieszka z mężem i dzieckiem od dwa tysiące siedemnastego roku.
Okay. So basically in each and every cluster, we have pool, gym, outdoor gym, and playground.
Okay. Okay.
So we are renting out this townhouse, is three bedroom, for two fifty to seventy thousand dirham yearly.
So how much I have to pay for the bigger one? Let's say five or six bedroom.
More than five thousand dirham per year.
five thousand five hundred thousand dirham yearly.
five hundred thousand year. Yeah. Yes.
It's quite a lot.
Yeah.
Why people renting the houses, not buying? Because I think it's much, much easier to buy a house like this.
But in the same time, the people are coming to Dubai for the first year, second year. They want to rent out first, yeah?
Ah.
So you come first year, you see how it is. And after, if you like it, of course, you'll buy something. One house like this right now is two point six, two point seven million.
Do you know how fast you're selling the places like this? I mean, the houses when you're starting new project?
How fast is selling?
Yes.
In ten hours?
Really? So we can say then if you would like to invest in Dubai, you have to be smart. It means that you have to be very fast.
Exactly. Smart and fast.
Okay.
Yeah.
Okay, can you tell me where we are right now?
In DAMAC Hills, Malibu Bay.
Okay, what is Malibu Bay?
Pool, beach for our residents. Was not in the master plan actually, but we did something like this in DAMAC Hills too. Our management saw how, how nice it is and the people was enjoying. Then they do, uh, did it the uh, same here.
Everybody who live here can just come here and stay as long as they can uh, on the beach.
They can just come here and enjoy everything for free. They're bringing birds, flamingos.
I, what did you say?
Flamingos.
You've got flamingos over here.
Yes.
No way.
Yeah.
Okay, I feel like like, uh, like on the holidays.
It's a resort lifestyle. So we are right now in DAMAC Hills, DAMAC Mall. So basically this mall was not in the master plan, but the demand was high and we did it.
Okay.
We don't have so many shops inside, but still you have all the coffee shops, restaurants, clinic and supermarket. So you have everything in this place.
So actually, you don't have to go outside the community to make shopping. It's enough.
Daily shopping, it's enough here. You don't need to go out from here.
Okay.
And we are living in Dubai, everyone is ordering everything.
Okay, so
So no one needs to go out.
and did you see the um, prices going up after?
In the community, of course, with each and every amenities or facilities in the community, the prices are going up.
Dubaj to miasto, które nie przestaje zaskakiwać. Rynek nieruchomości tutaj działa na zupełnie innych zasadach niż w Europie. Szybkość transakcji, skala inwestycji i możliwości, jakie daje ten rynek, są niemal nieograniczone. Dzisiaj mieliśmy okazję zobaczyć to od środka. Począwszy od premiery nowego projektu, przez analizę gotowych inwestycji, aż po poznanie mechanizmów, które stoją za tym boomem. Ale to dopiero początek. Na kanale Świat na Sprzedaż regularnie pokazujemy kulisy największych inwestycji na świecie. Jeśli chcecie być na bieżąco z kolejnymi materiałami, subskrybujcie kanał i kliknijcie dzwoneczek. Przed nami jeszcze wiele wyjątkowych miejsc i inwestycji, które warto poznać. A jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o inwestowaniu w Dubaju lub zastanawiacie się, czy to kierunek dla Was, zapraszamy do kontaktu. Możecie napisać do nas drogą elektroniczną albo spotkać się osobiście w naszym biurze Pogorzelskiej Nieruchomości w Warszawie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Świat na Sprzedaż.